Chodźcie, szybko! Nie mogę się doczekać. W końcu jesteśmy. Wejdźmy do środka. Jesteś gotowa? To nie tak miało wyglądać. Na zdjęciach było zdecydowanie mniej pająków. Ochyda! Musimy coś z tym zrobić. Dobrze. Bierzmy się do pracy. Uwielbiam remonty. Wyrzucimy tę tapetę. Wow, solidnie przyklejona. Wow! Yy, jesteś cała? Kto wyłączył światło? Co się dzieje? To wcale nie jest śmieszne. Dość, teraz to sprawa honoru. Łóżko jest w kiepskim stanie. Pchaj! Uhu! Szybciej! Ile ty ważysz? To nawet fajne. Udało się! Naprzód, psiapsi! Tada! Tanecznym krokiem. Uch, czyj to był pomysł? O, czytałam to. Prawie skończyłyśmy. Udało się. Tak! Yy, pominęłyśmy to. Nie szkodzi. Zrywamy. Huh? Kto rysuje kupy na ścianach? O, co to? Śnieg pada?
Kocham swoją pracę!
Hej, przestań! Sufit spadnie w nogi! Mało brakowało. To mogło się źle skończyć. Czekaj, myślisz o tym, co ja? Połóżcie styropian na płaskiej powierzchni. Weźcie prostokątną kartkę papieru i odrysujcie prostokąt na styropianie. Powtórzcie na całej powierzchni. Stwórzcie wzór cegieł. Teraz będziemy rzeźbić. Zróbcie niewielkie zagłębienia tam, gdzie był mazak. Odrysujcie nakreślone linie. O tak. Wypełnijcie luki białą farbą, przykrywając pozostałe ślady. Teraz pomalujcie styropian. Nałóżcie odrobinę na każdą cegłę. Pomalujcie styropian. Uzyskacie ładny trójwymiarowy efekt. Ustawmy to na miejscu. Świetnie! Brzydki rysunek przykryty. Od razu tu ładniej. Świetna robota. Ktoś puka? Proszę?
Dzień dobry! Kupią panie wiertarkę?
Nie.
Aha. Nie skończyłem. Proponuję też wspaniałą patelnię.
Nie! Co? Dobrze, bierzemy. Znaczy... Nie.
To może niespodzianka? Jedyne dwa dolary.
O, proszę, możemy? Czemu nie?
Kolejne zadowolone klientki. Poproszę pieniądze.
Pa, pa! Ciekawe co to. Otwórzmy! O, to lustro! Tego właśnie nam trzeba! Pozbędę się papieru. Yy, to nie był dobry pomysł. Ma uszkodzoną ramę. Nie powiesimy go na ścianie. Hej, wracaj! Aha! Tego właśnie szukałam. Wybacz, misiu, potrzebuję waty. Chcecie naprawić lustro? Spróbujcie tego. Oklejcie ramę paskiem L E D. Zegnijcie na rogach. I pamiętajcie, żeby nie ciąć paska. Jak skończycie, nanieście na niego klej. Nie zostawcie żadnych luk. Najlepszy będzie zygzak. Już prawie koniec. Teraz przyklejcie watę do kleju. Przyciśnijcie, żeby nie odpadła. Powtórzcie na całym obwodzie ramy. Upewnijcie się, że pasek nie wystaje. Potem przyklejcie do waty sztuczne motylki. Prawda, że ładne? Robi się tu coraz przytulniej. Świetny efekt świetlny. Wow, to niesamowite! Prawie jak przyroda. Ładnie wyglądam. Spać mi się chce od tej pracy. Jak mięciusio! Cieszę się, że przyszedłeś.
Nie odmówiłbym.
Mua, mua, mua. Ale się wyspałam. Hej, Naomi, wstawaj! Co się dzieje? Patrz! Znów całowałaś się z poduszką? Cóż, śnił mi się przystojny chłopak. Nie szkodzi? Mam pomysł. Och, moja kochana córeczka, tak? Mamy plamy ze szminki na poduszkach. Już do was jadę. To poważna sprawa. Biedne maleństwo. Mamusia cię ocali. No to jazda! Z drogi, śledzie, mamuśka jedzie. Nic ci nie jest, kochanie? O, cześć, mamo. Mamy kłopot, widzisz? Nie martwcie się, pomogę. Oklejcie poduszkę taśmą. Teraz przyklejajcie krótkie kawałki pod kątem. Zróbcie rządek trójkątów. Powtórzcie na całej poduszce. Zaklejcie każdą lukę.
Kiedy skończycie, usuńcie po jednym pasku taśmy. O tak! Uważajcie, żeby nie usunąć za dużo. Odklejcie co drugi rząd pasków. Potem weźcie pędzel i malujcie. Nałóżcie farbę na górny rządek trójkątów. Dzięki taśmie nie pomalujecie niechcianych miejsc. Każdy rząd pomalujcie na inny kolor. Kiedy farba wyschnie, odklejcie taśmę. To bardzo przyjemne. Uważajcie, żeby nie zniszczyć efektu. Potem usuńcie taśmę z brzegów. To lepsze niż plamy za szminki. I co wy na to? Ładnie, nie? O, super! Dzięki, mamo! Nie ma sprawy. Zrobię wam zdjęcie. Uśmiech. Och, jakie słodkie! Cieszę się, że pomogłam. Pa, mamo! Co z tym zrobimy? Hmm, nie. Nie. O, spójrz! Jestem dziełem! To się nie przyda. Nie wiem, co zrobić. E, kto to jest? Co to? Liścik? Dziękuję. Otwórz. To chyba szyfr. To ten sejf tu stał? Tam może być skarb. To na bank szyfr. Ciekawe, co jest w środku. Drewniane patyczki? Połóżcie patyczek na płaskiej powierzchni i posmarujcie koniec klejem. Powtarzajcie, aż zrobicie dużą ramę. Przyklejcie jeden po środku, dzieląc kwadrat na pół. Teraz przyklejcie następny w poprzek. Powtarzajcie, aż wypełnicie ramę. Teraz to samo, ale pionowo i malujemy. Teraz możecie przykleić ozdoby. Świetny sposób na zbieranie zdjęć. No i proszę. Nasza pierwsza ramka! Idealna! Teraz powiesimy nasze zdjęcia. Tego właśnie potrzebowałyśmy. Wygląda świetnie. Nie ma nic lepszego niż czas z przyjaciółką. Och, jesteśmy urocze. Będziemy mieć miłe wspomnienia. Tak, w końcu czuję się jak w domu. Ładnie, prawda? Było paskudnie. Zupełnie inaczej. Teraz jest jasno i kolorowo. Napracowałyśmy się, ale było warto. Wam też podobał się ten remont? Która część najbardziej? Piszcie w komentarzach. Wyślijcie ten filmik znajomym i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić nowych, równie ciekawych odcinków. Ciao!